Halo?
Tak?
Adrian? Witaj.
Tak, Adrian.
Chciałem cię w imieniu całego kanału Twitch T V Khamires powitać na wolności. Cieszymy się, że do nas wróciłeś. Yy, miałbyś ochotę na taki krótki wywiad? Tutaj widzowie chcą się dowiedzieć paru rzeczy na twój temat. Yy, jak tam się ostatnio, co się ostatnio z tobą działo. Jest okej?
Pewnie. Tak, nie ma problemu.
Dobra. To takie pytanie rozgrzewkowe, <laughs> o, to jest taki żart. Yy, czy może wiesz, ile sylab ma słowo lew?
E, sześć.
Sześć. Bardzo dobrze. E, no dobra, a teraz już lecę takimi pytaniami z listy, co tutaj widzowie mi e, podesłali. Jak wiele osób chciałoby się dowiedzieć, jak było w więzieniu, czy było w miarę spokojnie, czy były jakieś ciężkie sytuacje, czy grypsowałeś, czy to w ogóle był taki typ więzienia, gdzie się grypsuje?
E, było spokojnie, tylko wydarzyła się taka sytuacja, tam w, raz zostałem pobity. Ja tam nie gipsowałem, byli niektórzy, co gipsowali, ci powiem, dwóch siedziało za to, że matkę tam nożem zaatakowali, jeden czternaście lat, drugi osiem lat, ci powiem.
Aha.
Ale dawałem radę, jedzenie dobre, ci powiem. No, co tu dużo mówić.
Mhm. Czyli tylko jedna taka sytuacja, bo, bo ty byłeś rok w więzieniu, czyli poza tym było spoko, tak?
Tak, spokojnie było. W Chojnicach siedziałem, w Koronowej siedziałem, w Bydgoszczy siedziałem.
Mhm. No spoko. Takie y, też pytanie nawiązujące do tego, tu widzowie mieli. Y, jak wiesz, niektórzy ludzie mają tak, że jak siedzą dłuższy czas w więzieniu, to później ciężko im się przywrócić, y, jakby dostosować znowu do życia na wolności. Jak tobie się żyje lepiej, na wolności czy w więzieniu?
Na wolności.
Na wolności, no to super, cieszę się, że e, taka twoja znowu powrót do normalnego życia e, przyszedł w tak mm, naturalny sposób. E, jesteś teraz dość popularną postacią. Twój filmik ostatnio miał sto tysięcy wyświetleń na, na YouTubie i w związku z tą zyskującą, rosnącą popularnością, czy gdyby pojawiła się oferta od Fame M M A, to byłbyś w stanie zawalczyć na takiej gali albo na jakiejś innej gali dla celebrytów?
No. Tak.
Tak? Okej, a jakaś takie widełki cenowe, yy, jaka gaża by cię interesowała?
Tak. No, powiedzmy, że bym był zainteresowany.
Nie wiem, na przykład za pięćdziesiąt tysięcy już byś się zgodził zawalczyć, czy jednak tr- trochę wyższa oferta by cię interesowała?
Może być nawet za pięćdziesiąt tysięcy.
Nawet za pięćdziesiąt tysięcy byś się zgodził. Okej, no to jak będę kiedyś rozmawiał z Boxdelem, to, to mu przekażę i, i może się zgodzi. Zobaczymy, co da się zrobić. Eee, o, na swoim ostatnim filmiku też y, wystąpiłeś bez koszulki i os- y, dużo osób się pytało, ile trzeba ćwiczyć, ile dziennie ćwiczyłeś w więzieniu, żeby zrobić taką formę.
No, chodziłem, chodziłem na, si na siłownię, przysiady, pompki, po dwadzieścia pompek, podciąganie się do góry na takim, no, ci powiem.
Aha, czy pompki, podciąganie, dwadzieścia powtórzeń dziennie.
Tyle.
No dobra, spoko.
Tak.
Yy, czy planujesz odpalać y, live'y na YouTubie albo na Twitchu, jakąś taką y, robić y, transmisję na żywo, czy tylko będziesz nagrywał?
Nie, ja ci powiem, ja takich rzeczy nie robię, ja tylko filmiki tam nagrywam na YouTubie, nie? Tak to było, tak by zostanie.
Aha, rozumiem, no spoko, spoko. Yy, tu takie trochę głupie pytanie od jakiegoś widza. Widz się pyta, czy jesteś rasistą.
Nie, nie jestem.
O, no to super. Sie- cieszę się, że to sobie wyjaśniliśmy. Yy, skąd masz pieniądze? Jak zarabiasz na życie? Czy może potrzebujesz jakiejś, yy, jakiejś pomocy? Czy jakąś zbiórkę będziesz organizował?
No, pieniądze mam potąd, biedy u mnie nie ma. Od wujka, od mamy, od kuratora swoje pieniądze mam, rentę też mam. I od nikogo nic, żadnych pieniędzy nie potrzebuję, z YouTube'a nie chcę pieniędzy, żadnych nic. Nic, dziękuję bardzo, no.
No. No i super, elegancko. Super, że sobie radzisz sam, a nie jak ci pazerni y, streamerzy, youtuberzy, co by tylko żebrali o pieniądze.
Tak.
Mm, tu takie pieniądze, no bo ty siedziałeś za y, tą kradzież na y, tej y, dziewczyny z Badu, tak? I tu widz obliczył, że mm, porównując to do czasu, który spędziłeś w więzieniu, to wyszło na to, że za każdy miesiąc, który byłeś w więzieniu, dostawałeś sto pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Czy, czy uważasz, że opłacało się tak z perspektywy czasu kraść te pieniądze, czy jednak żałujesz tego czynu?
Nie opłacało ci, powiem, nie opłacało się i bardzo tego żałuję, naprawdę.
Mhm, okej. E, o, na jednym z filmików, jak tam e, robiłeś taki room tour, chodziłeś po domu, e, to zauważyliśmy, że masz w domu dziewięć par gumowców. Po co aż tak dużo? Czy każde są do czegoś innego, czy...
Tutaj więcej jest tych butów, nie udało mi się tu tego, tego nawet, nie wiem. Tak jakoś kurwa wyszło.
<laughs> Rozumiem, była oferta, to trzeba było korzystać, tak, z promocji.
Nie.
No, sp- no dobra, tylko głupi by nie skorzystał.
Tak.
Eee, o, a propos zakupów, czy planujesz y, nagrywać te takie haule zakupowe za tam tysiąc pięćset złotych i, i rozba- robić te rozpakowania i tak jak kiedyś przed, przed osadzeniem?
Tak, y, mam, będę nagrywał, mam filmik nagrany na telefonie, na YouTube będzie za dwadzieścia cztery godziny, za dwa tysiące, na początku sierpnia, na początku sierpnia jadę po zakupy, kolejne zakupy za dwa tysiące złotych.
U, no to super, no to naprawdę wszyscy się nie możemy doczekać, bo jest to jeden z... y, No, ten filmik od lat robi furorę, więc na pewno będzie duża oglądalność i liczymy jak naj...
Widziałem, widziałem właśnie ktoś tam muzykę do, do, do mojego filmiku, dwie bułki i kiełbasa.
Tak, <laughs> tak, no, naprawdę robi to furorę i na TikToku, i wszędzie. A właśnie, czy myślałeś o tym, żeby rozwinąć swoją działalność na przykład na TikToka, żeby nagrywać też swoje TikToki, takie wiesz, wycinki, albo nawet zatrudnić kogoś, żeby robił ci takie kanały y, szoterskie z takimi krótkimi mm, materiałami, które tak wiesz...
Nie, nie, ale miałem też inny pomysł, żebym z kimś tam, z kolegami albo zdjęcia z muzyką, nie wiem, na YouTube oczywiście, nie?
Mhm, mhm.
Ale na razie wszystko sam tam robię, nie?
No, rozumiem, rozumiem. O, a propos tego, bo mówisz, że sam wszystko robisz, E, jak wygląda twoja sytuacja mieszkaniowa? Ty mieszkasz teraz sam, czy z jakąś rodziną?
Z rodziną.
Aha, z rodziną, spoko. Eee, o, takie kolejne pytanie. Co lubisz najbardziej jeść? Jakie jest twoje ulubione danie, czy tam posiłek?
No, nie wiem, chipsy, batony lubię, słodkie, nie wiem, alkohol, papierosy, słodkie ciasto na przykład, nie wiem. Hmm.
O, pamiętam, kupowałeś zawsze takie duże słoiki y, tych cukierków, tam kanoldy, dwa coś kilograma i tak dalej. Na ile ci sta- starcza taki jeden y, pojemnik?
Teraz, nie wiem, na długo, ale teraz kupiłem w opakowaniach po dwadzieścia dwa złote jeden kilogram, pięć opakowaniów, to jest pięć kilogramów.
O, no to spoko, to smacznego. A w ogóle, no bo byłeś trochę w więzieniu, to jak y, wyszedłeś, to wiadomo, była ta inflacja i, i trochę ceny skoczyły. Czy jakby te pieniądze, które kiedyś wydawałeś na zakupy, ile teraz y, kupujesz za tą samą kwotę? Jest dużo mniej produktów, czy, czy też są one takie duże, że starczą ci na bardzo długo?
Nic, dla mnie się nic nie zmieniło, tak jak było dawniej, tak jest, ci powiem.
Mhm. No to fajnie, fajnie, że nie czujesz tej różnicy. Eee, a właśnie, bo ty tam miałeś taką, pamiętam, że mówisz, że dla stałych klientów są, dostawałeś darmowe ciastka czy coś takiego, nie? Dalej to działa, dalej cię pamiętają tam w sklepie i, i masz takie układy?
Niestety, szkoda już tego sklepu nie ma. Szkoda, szkoda, nie ma już.
O. No to lipa, no ale może, może ktoś inny y, cię jako stałego klienta zacznie niedługo wynagradzać. O, a może byś wspomniał o takim sklepie na jakimś swoim filmiku i wiesz, jakąś współpracę nawiązał z nimi? Może by tam coś, jakiś rabacik rzucili czy coś takiego? Myślałeś o takim pomyśle?
No, myślałem.
Tak? O, to spoko. Eee... Mm, mm, mm. O, następne pytanie, y, też z filmiku, gdzie chodziłeś po domu. E, czy e, co, o co chodzi z tymi jakby takimi symbol, symbole na drzwiach były narysowane, na ścianach? Czy to ma jakieś głębsze znaczenie? Czy to po prostu jest taka jakby twoja ekspresja? Próbowałeś w ten sposób jakoś się wyrazić?
No nie, no miałem taki pomysł, taki, taki głupi, śmieszny trochę pomysł miałem i tak zrobiłem, nie? Chciałem coś nowego nagrać.
Aha, aha, no czaję, czaję. A y, to zrobiłeś po wyjściu z więzienia te malunki, czy one były jeszcze przed y, zamknięciem cię?
Oj, oni... Przed, przed, już dawno było to.
Aha, aha, dobra. Mm. O, pytanie, czy poruchałeś na tym badu, jak tam pojechałeś do tej dziewczyny?
Tak, po, <laughs> było, było, ci powiem, grubo.
Grubo było? O, no to super.
Tak.
Teraz w ogóle są popularne streamy na Instagram. Nie wiem, czy masz Instagrama, ale y, niektórzy robią właśnie, że zapraszają dziewczyny, robią takie streamy na Instagramie wieczorami, może też byś coś o tym pomyślał. Oczywiście nie, że ten, nie, tylko wiesz, tam tańczą na przykład, piją razem, gadają, bardzo y, ciekawi to widzów.
<laughs> Nie mam konta na Instagramie.
Aha.
Coś tam założył na mnie konto.
Aha, spoko. Ale może chociaż jakiś krótki filmik z jakąś dziewczyną byś nagrał, bo jest kolejne pytanie, czy dalej szukasz kobiety życia?
Szukam. Do, ale do związku, do związku nie, lubię się zabawić, ci powiem tak, kurde, no, ciągniemy do seksu.
Szukasz? Aha, czyli tak tylko, wiesz, na jedną noc i zostawić i następną, tak?
Tak.
No dobra, rozumiem, rozumiem. E, a w związku z tym pytaniem, czy masz może jakąś poradę dla widzów, jak poderwać dziewczynę?
Nie, ci powiem, bo ja jestem nieśmiały, mało rozmowny, nie wiem, kobiety mnie podrywają. Nie ja, ja ich, ci powiem, to jest odwrotnie.
Aha. No w sumie nie dziwię się, no jesteś popularną, rozpoznawalną osobą, no to dziewczyny, jak to się mówi, same się pchają, ta?
Tak.
Mhm, no dobra.
Tylko buzi, buzi, buzi za rączkę i do łóżka, nie?
Aha. <laughs> No jest. E, oby tak dalej. E, kolejne pytanie, czy jesteś zadowolony ze swojego aktualnego życia, a jeżeli nie, to co chciałbyś zmienić?
Jestem bardzo zadowolony.
Tak? Czyli wszystko ci, że na każdej płaszczyźnie życie ci się układa, tak?
Tak. Tak.
No, no to super. Nie chciałbym słyszeć niczego innego. E, gratuluję. Mm. O, y, takie pytanie miał tu widz, czy posprzątałeś żyrandol, bo tam troszeczkę pajęczyny się pojawiły, na filmiku były, czy jeszcze takie porządki przed tobą?
Tak. Nie mam czasu, ci powiem, na to teraz. Jak tutaj skończę z tym wszystkim nagrywaniem, trochę odpocznę i będę sprzątał.
No, no, rozumiem, rozumiem. No nie, nie jest łatwe życie takiego twórcy. Eee, a, i jeszcze jedno pytanie, czy tam było, pokazałeś toaletę, czy woda w tym kiblu, który pokazałeś, się spłukuje?
<laughs> Chyba jak spokóję się, tylko to, jest, to muszę to zrobić, nie?
A, aha. No czaję. No wyglądało to, że się to da ogarnąć. Eee, jeszcze pytanie takie, ile miesięcznie wydajesz na chleb?
A to nie, to też trochę się pozmieniało, nie? Bo teraz mam chleb zamówiony, bułki zamówione, na miesiąc kupuję.
Mhm.
Nie wiem. Na zakupy wydaję od, zależy, pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset do dwóch tysięcy na zakup.
Czy do dwóch tysięcy na chleb wydajesz? Okej, rozumiem. pięćset do dwóch tysięcy. Eee, a, to już było. Eee, widz się pyta, czy bierzesz udział w walkach ulicznych? Nie wiem, czy mu chodzi o jakieś nielegalne walki o pieniądze, czy coś, czy w ogóle yy, te, takie rzeczy, czy biłeś się z kimś, czy, czy... Nie w więzieniu, tylko teraz, jak jesteś na wolności.
Nie, ale w więzieniu się nauczyłem parę, parę ruchów właśnie takich do boksu, nie?
Aha, czyli w sumie jakby to Fame M M A na przykład się do ciebie odezwało, to byś już coś tam potrafił, ta? Mógłbyś nawet do jakiejś gali wieczoru, czy, czy czegoś takiego startować.
Tak, K S W nawet.
K S W? O.
No.
Y, no to spoko, spoko. Y, tutaj widzowie chcą od ciebie pozdrowienia, ale to może nie jak z jakąś grupę się zbiorą, to, to ich wtedy pozdrowisz. Y, no w sumie to są wszystkie pytania. A, jeszcze, czy, czy chciałbyś zamówić może coś z Wolta? To jest taka aplikacja do zamawiania jedzenia. Może widz by ci coś zamówił? Bo twój adres jest znany, nie?
Tak, jest znany, a ja to nie, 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 ja nie rozmawiam.
Aha.
Ja wolę tak, to mam kolegę fajnego taksówkarza, mam w każdej chwili do, do, do niego dzwonię i jadę.
Aha. A to jest ten taksówkarz, co cię tam wiózł za te tysiąc czterysta? To, to jest jakiś znajomy?
To nie, to, to nie jest ten.
Aha. No bo ci powiem, że kurczę, no strasznie dużo zapłaciłeś za, za ten wypad, nie?
No.
Hmm. O, tu jeszcze pytanie z czatu na szybko. Taki kolega się pyta, czy wolisz lody waniliowe czy czekoladowe?
Mm. Czekoladowe.
Czekoladowe. Dobra, spoko. To może nie będę cię męczył, bo pewnie dużo, dużo ludzi do ciebie dzwoni.
Dużo.
Dużo? No to wiesz, nie chcę ci zajmować za dużo czasu. O, jeszcze chłop się pyta, czy powiesz rabarbar dla niego.
<laughs> Rabarbar.
O, super, dzięki. Yy, jeszcze ostatnia prośba, czy pozdrowiłbyś cały klub R?
Pozdrawiam cały klub L.
No, dzięki za pozdro, Adrian. Trzymaj się tam na wolności, dzięki za wywiad. Yy, mam nadzieję, że już nie wrócisz nigdy do... O, rozłączył się.